Ósma edycja City Coders Hackathon Płock przyniosła rekord frekwencji. Aż stu dwóch uczestników tworzyło nowoczesne rozwiązania dla miasta. Przez trzydzieści sześć godzin młodzi programiści walczyli o nagrody i przyszłość Płocka, udowadniając, że technologia może realnie zmienić lokalną rzeczywistość.
W Płocku zakończyła się rekordowa ósma edycja City Coders Hackathon Płock, największego maratonu programowania w regionie. W tym roku do rywalizacji stanęło stu dwóch uczestników tworzących w sumie trzydzieści cztery zespoły. Przez trzydzieści sześć godzin młodzi pasjonaci technologii pracowali bez przerwy nad pomysłami, które mają pomóc mieszkańcom miasta w codziennym życiu.
To, co istotne i ważne, w każdym roku stawiamy na tematykę, która jest najbardziej zainteresowana, jeżeli chodzi o kwestie związane z rozwojem miasta. W tym roku stawiamy na zrównoważony rozwój i innowacje. Przewodnim hasłem tegorocznej edycji będzie zrównoważone innowacje. Przez najbliższe czterdzieści godzin trzydzieści cztery zespoły będą przede wszystkim realizować swoją pasję, swoje doświadczenie, będą dzielić się swoimi innowacjami, jak również pozyskiwać nową wiedzę. To, co istotne i ważne. Hackathon to nie tylko programowanie, to jest spotkanie ludzi z pasją, ludzi, którzy chcą się dzielić przede wszystkim swoimi umiejętnościami, a przy tym wszystkim jest dobra zabawa, wymiana doświadczeń i możliwość pozyskania do, dodatkowego doświadczenia, jeżeli chodzi o mentorów.
Uczestnicy opracowali prototypy aplikacji, systemów i narzędzi, które wspierają rozwój Płocka. Wśród tematów znalazły się między innymi transport i turystyka, edukacja i komunikacja miejska. Każdy zespół mógł liczyć na pomoc mentorów, specjalistów I T i pracowników Urzędu Miasta, którzy dzielili się wiedzą i doświadczeniem.
Uczestnicy dostaną projekty, z którymi będą mogli się zmierzyć do wyboru, ale kolejność, w której będą wybierać sobie te projekty, będzie losowa. Będą po prostu losować z maszyny losującej kuleczkę z numerkiem i w tej, w tej kolejności będą stawać do kolejki, żeby powiedzieć, nad jakim projektem chcieliby pracować. To jest takie w miarę, uważamy, no, sprawiedliwe rozwiązanie, no bo wiadomo, że niektóre wydają się z pozoru bardziej atrakcyjne, może łatwiejsze, może ciekawsze, więc chcemy dać wszystkim równą szansę.
Pierwsze miejsce zdobyła drużyna Minds, tworząc aplikację ułatwiającą wyszukiwanie informacji o możliwościach rozwoju kariery w Płocku. Na drugim miejscu uplasował się zespół o nazwie Delta Szwadron Super Cool Komando Wilków Alfa, który przygotował apkę z trasami rowerów dopasowanymi do indywidualnych potrzeb użytkowników. Trzecie miejsce Code Crafters, również za projekt związany z trasami dla miłośników dwóch kółek. A organizatorzy podkreślają, że hackathon stał się ważnym punktem na mapie wydarzeń technologicznych w Płocku. To miejsce, gdzie spotykają się kreatywność, pasja i chęć działania na rzecz miasta.